Witajcie kochani na kolejnych warsztatach z rękodzieła. Jesteśmy bardzo wdzięczni za przemiłe przyjęcie naszego projektu organizowanych warsztatów online, jak również za to, że przesłaliście nam swoje lasy w słoiku. Są przepiękne i właśnie po to tu jesteśmy. Dziś zgodnie z zapowiedzią stworzymy pięknie pachnące, aromatyczne, naturalne świece sojowe, a jedna z nich będzie służyła nam do masażu. W takim razie zaczynajmy i życzę Wam przemiłej zabawy. Do samodzielnego przygotowania świecy sojowej potrzebujemy przede wszystkim naczynie. Ja przyniosłam z domu sosierkę oraz takie szklane naczynie po wcześniej wypalonej świecy, ale może to być jakiekolwiek naczynie ceramiczne, słoik albo tak jak ja tutaj mam przyniesioną puszeczkę. Potrzebujemy również knot. Ja przyniosłam drewniany. Drewniane akurat mamy w dwóch rozmiarach, ponieważ w zależności od tego, jak duże mamy naczynie, to taki knot wybieramy, żeby nasz wosk topił się na całej powierzchni naczynia, a nie tylko w środku. Mocowanie też jest bardzo proste, bo wykorzystujemy już gotowe do tego celu blaszki. Wystarczy, że wsuniemy taką blaszkę, w taką blaszkę nasz knot i mamy już gotowy zestaw. Ja przyniosłam jeszcze knot ze sznurka jutowego, może być również bawełniany, ten jest usztywniony woskiem, a montaż też jest bardzo prosty. Wykorzystałam blaszkę z wcześniej wypalonego tea lighta i też otworek wsuwamy sobie nasz sznurek. Tutaj wykorzystałam wodę, żeby on był taki bardziej zwarty. Przeciskamy to przez otwór i mamy już nasz knot razem z blaszką połączony, co później pozwoli nam w bardzo fajny, prosty sposób ustawić to w naczyniu. Nożyczki są potrzebne do tego, żebyśmy przycięli sobie później knot do odpowiedniego rozmiaru. Termometr będziemy potrzebowali do mierzenia temperatury wody. Już wskazówka jest w ruchu, czyli jesteśmy przygotowani. Jak również będziemy mierzyć temperaturę wosku podczas jego topienia. Potrzebujemy przede wszystkim wosk sojowy, mieszadełko. Tutaj mam przygotowane olejki. To będą takie nuty szyprowe, mamy tutaj paczulę, troszkę cytryny i mamy też barwniki. Wykorzystamy sobie dzisiaj jeden z tych barwników do zrobienia świecy sojowej. No i możemy też oczywiście udekorować naszą świecę suszonymi płatkami kwiatów. W przypadku świecy sojowej do masażu mamy wosk, ale mamy dodatkowo masło shea oraz olej kokosowy. I tutaj wybrałam nuty cytrusowe, jest to mandarynka i grejpfrut, które będą przepięknie pachniały podczas naszego masażu. Ok, teraz połączymy nasze składniki. W przypadku oleju kokosowego to będzie czterdzieści gram, A sto sześćdziesiąt gram mamy wosku, bo naczynie, które przygotowałam, to jest naczynie dwustupięćdziesięciogramowe. Jeśli chodzi o masło shea, to mam przygotowane pięćdziesiąt gram i to będą takie fajne proporcje do tego, żeby nasza świeca była nie tylko ładnie pachnąca, ale również żeby oddawała wartości odżywcze tych składników. I teraz wkładamy nasze naczynia do kąpieli wodnej i od czasu do czasu, mieszając nasze składniki, będziemy czekać, wypatrywać, aż nasze składniki zaczną się rozpuszczać. W trakcie rozpuszczania składników będziemy sobie co jakiś czas wkładać termometr po to, żeby pilnować również temperatury topniejącego wosku i tutaj w pierwszym przypadku masła shea i oleju kokosowego. Ważne jest, przypomnę Wam, żeby pilnować, żeby ta temperatura była nie wyższa niż sześćdziesiąt do siedemdziesięciu stopni. O, będziemy troszeczkę mieszali przez jakiś czas. Myślę, że ten proces potrwa mm, jakieś dziesięć minut. Temperatura wody jest już dosyć wysoka. Mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli zaobserwować, jak nasz wosk topnieje. Ok, zobaczcie, że już powoli nasz wosk się roztapia, dlatego też włożyłam termometr, żeby kontrolować temperaturę naszego płynu. W tej chwili na razie to jest około czterdziestu stopni, więc jeszcze ten proces będzie trwał. Co jakiś czas trzeba to przemieszać i, i obserwować naszą substancję. Jeśli chodzi o świecę sojową do masażu, no składników mamy troszkę więcej, bo tu jest masło shea i olej kokosowy, więc troszeczkę dłużej będziemy topić wszystkie te składniki. Ok, w naszym pierwszym naczyniu, gdzie jest sam wosk, dużo łatwiej i szybciej się rozpuszcza, dlatego za moment będzie nasz płyn gotowy. Tutaj już też mamy pierwsze oznaki płynu, ale jeszcze trzeba chwilę pomieszać, pościągać ze ścianek. O, też tutaj niektóre kawałki są większe, więc troszeczkę możemy je sobie rozdrobnić. Ja już przestawię nasze naczynia. Ten, który, ten wosk, który jest już ładnie roztopiony, na mniejszy palnik, a ten drugi na większy. Niech nasze, nasze masełko się fajnie roztopi.
No, pilnując cały czas temperaturę, jest już około sześćdziesięciu stopni, także za moment nasza substancja będzie miała taką piękną, klarowną konsystencję. To jest moment, w którym będziemy już pewni, że możemy zdjąć nasze naczynie z ognia. Pamiętajcie, żeby zabezpieczyć dłonie, tak? Żeby wziąć przez jakiś ręczniczek, ściereczkę, wyciągać naczynie, ponieważ one są gorące. O, już, już widzicie, że nawet patyczek jest na samym dnie widoczny, czyli gotowy wosk do odstawienia. Tu jeszcze chwilkę to potrwa, ale myślę, że w międzyczasie będziemy mogli sobie stworzyć pierwszą świecę. Dodamy olejki, będzie na to wszystko dzięki temu czas. No jeszcze ostatnie fragmenty wosku nieroztopionego rozpuścimy. I gotowe. Temperatura jest właściwa. I wyciągamy nasze naczynie z kąpieli wodnej. Tak jak mówiłam, uważajcie, żeby się nie poparzyć. Ok, to teraz będziemy mieli kolejne dziesięć minut na to, żeby nasz wosk troszeczkę przestygł, bo w momencie, jak będzie za gorący i będziemy chcieli wlewać nasze olejki, naturalne olejki zapachowe, to one też stracą swoje właściwości. W międzyczasie dopilnujemy, żeby druga świeca nam się pięknie roztopiła. Jak będzie gotowa do odstawienia, też zestawimy ją z ognia. Ok, nasza druga świeca też już jest bardzo ładnie roztopiona. Za chwilę będziemy mogli ją zestawić. Termometrem cały czas kontrolowałam temperaturę, wszystko jest ok. Wyłączamy nasz palnik i zestawiamy świecę do przestudzenia. Jeśli chodzi o czas oczekiwania, to za chwilę będziemy sobie też sprawdzać temperaturę zestawionych naszych świec, ponieważ tak mniej więcej w temperaturze pięćdziesięciu stopni zaczyna ona zastygać, czyli około pięćdziesięciu stopni będziemy dodawać olejki eteryczne tuż przed zastyganiem naszych świec.
Ok, mamy właściwą temperaturę, spadła do pięćdziesięciu stopni, więc możemy za moment dodać olejki zapachowe do naszej świecy. Ok, czyli dodajemy olejki. Ja wybrałam kilka moich ulubionych. Pierwszy to jest cedrowy i ja go dodam najwięcej. Pomogę sobie teraz pipetką. I słuchajcie, w przypadku dwustu pięćdziesięciu gram świecy starajcie się nie przesadzić z olejkami. Tak w granicach dziesięciu, maks piętnastu mililitrów dodajmy olejków do, do naszej świecy. Kolejny olejek to olejek z drzewa herbacianego. Bardzo fajnie pasuje do nuty cedrowej. Też troszeczkę go dodamy. Teraz dodam mojej ulubionej nuty cytrusowej, w tym przypadku to będzie cytrynka. Troszeczkę doda rześkości naszemu zapachowi. I na koniec paczula. Tego zapachu dodam najmniej, dlatego że ma dość intensywną nutę. Teraz co? Zostało nam wymieszać nasze składniki, żeby się połączyły wszystkie zapachy i na koniec dodamy barwnika. Ja dodam różowego koloru, bo za chwilę połączymy jego barwę z kolorem suszonych płatków róży. Zwróćcie uwagę, że już powoli nasz płyn robi się mętny, czyli bardzo fajnie zaczyna stygnąć wosk. Jak tylko zabarwi się na różowo i dodamy płatki róż, będziemy mogli przelewać naszą świecę do przygotowanego naczynia.
Delikatny to jest kolor, więc jeszcze troszkę muszę dodać. Ok, wystarczy. No i tak jak wspomniałam, wrzucimy trochę płatków róż teraz, wymieszamy je z woskiem. Ok, odłożymy sobie mieszadełko i zaczynamy. Ostatni etap, przelejemy naszą świecę do naczynia. I teraz umieścimy nasz knot na środku. W przypadku drewnianego knota jest to bardzo proste, ponieważ nasza blaszka sobie stabilnie ustoi. Zobaczcie, jak fajnie delikatną barwę nasza świeca uzyskała dzięki różowemu barwnikowi. No i na wierzch nasypiemy jeszcze trochę płatków. Udekorujemy naszą świecę. O, tak jest, trzeba wyprostować. Zwróćcie uwagę, żeby na pewno nasz knot był wyprostowany i sobie stał w centralnym punkcie świecy. Ok, to słuchajcie, teraz możemy zająć się naszą świecą do masażu. Ja tutaj przygotowałam cytrusowe nuty. Jest to mandarynka. Bardzo lubię cytrusowe nuty. Także będzie jej tu sporo. Ale pięknie pachnie. Drugi zapach to jest grapefruit. Ok, czyli mamy gotową świecę do masażu. Przepięknie pachnie cytrusami.
No i możemy przygotować już sobie naczynko do wylania świecy. I zwróćcie uwagę, co zrobiłam. Umoczyłam troszeczkę blaszkę woskiem po to, żeby ona przylgnęła do dna naczynia. Tak naprawdę przykleiła się, bo ten wosk bardzo szybko ostygnie i dzięki temu nasz knot nie przemieści się podczas wylewania wosku do naszej sosierki. Jeszcze możemy podeprzeć sobie patyczkiem. Zauważycie, że za chwilkę będzie trzeba podpórek więcej, bo to jest troszeczkę inny system montażu. I tak naprawdę w momencie, kiedy świeca będzie już bardziej zastygnięta, wyprostujemy sobie nasze knoty, więc nie przejmujcie się, że one się będą kładły, bo to na tym etapie to jest normalne zjawisko. Jeszcze sprawdzam troszeczkę, odczekamy parę sekund, żeby blaszka się przykleiła i ok. I przelewamy ostrożnie naszą świecę do naczynia. Ale będzie dużo wosku do masażu. Ok, to jest ten moment, w którym, tak jak wspominałam, o widzicie sami, niestety knot mnie nie słucha, będzie się kładł na różne strony. Tak naprawdę teraz jest kolejny etap, czyli będziemy czekać, aż nasze świece zastygną. Różowa świeca już wygląda na taką dość przestudzoną, wosk zaczyna się stęgać. W przypadku tej, którą w tej chwili wylaliśmy, no poczekamy jakieś dziesięć do piętnastu minut. Ok, słuchajcie, jeszcze przyniosłam kilka takich swoich osobistych składników do mojej cery. Jest to witaminka E, olejek z dzikiej róży i prowitaminka B pięć. Możemy sobie dodać dowolne składniki, które są dedykowane naszej skórze. No i jeszcze jedna ważna rzecz, na którą nie zwróciłam uwagi wcześniej, to jest dość duże naczynie, więc uzupełnię je o drugi knot, który przygotowałam, po to, żeby rzeczywiście szybciej i na całej powierzchni topiła się nasza świeca. No i z tymi knotami, jak widzicie, cały czas mam kłopoty, ale to jest dowód na to, że no cóż, są niesforne i, i mi też nie wszystko się udaje od, od razu. Także myślę, że trzeba będzie zastosować dodatkowe podpórki, ale jeszcze wcześniej sprawdzę, czy nasza blaszka jest przy samym dnie. I powiem Wam, że wyczuwam, że w środku już ta świeca dosyć fajnie zaczyna gęstnieć, więc docisnę nasze blaszki po kolei. Najpierw jedną, za moment drugą.
Mhm. Tak, tutaj też już wyczuwam, że fajnie jest wosk zgęs-, zgęstniały. Ok. No i co? Popodpieram nasze knoty. Mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze dzisiaj. Zastosuję dodatkowe patyczki i nasze mieszadełka już mogę wykorzystać, nie są do niczego innego potrzebne. Podeprę nimi nasze knoty i będą sobie zastygały. Tak czy inaczej, słuchajcie, w trakcie zastygania możemy sobie nasze knoty prostować. Obserwujmy, tak jak w tej chwili mogę znowu przesunąć minimalnie, tak żeby docelowo one były w pozycji pionowej. Ok, jak widzicie, knoty zaczęły mnie w końcu słuchać, pomimo że wosk jest jeszcze delikatnie miękki, możemy usunąć zabezpieczenia. No i według mnie świece są gotowe. Teraz trzeba jakąś godzinkę do półtorej odczekać, aż wosk całkowicie zastygnie. A na koniec zostanie nam tylko przyciąć knoty i cieszyć się blaskiem samodzielnie zrobionych świec. Ok, słuchajcie, Wy w domu odczekajcie jeszcze chwilę. Ja pokażę Wam, na jakiej wysokości przycin-, przycinamy knoty. No tutaj, jak widzicie, wosk jeszcze jest odrobinkę miękki, ale to nic nie szkodzi. I to samo zrobimy z knotem drewnianym. Przycinamy go tak około centymetra ponad powierzchnię wosku wylanego. No i co? Mamy gotowe świece. Możemy odpalić i za chwilę sobie wykorzystać do masażu. Wy pamiętajcie, odczekajcie ze swoimi świecami, aż całkowicie zastygną, bo za wcześnie odpalona świeca później bardzo źle się pali. Gratuluję, kochani. Jeśli dotarliście do końca filmu, to macie gotowe świece. Pamiętajcie jednak, że w dowolnej chwili możecie wrócić do poszczególnych odcinków i wielokrotnie je odtwarzać. My tradycyjnie czekamy na łapki w górze bądź serducha od Was, a żeby nie przegapić kolejnego odcinka, zasubskrybujcie kanał i śledźcie powiadomienia na stronie Nekielskiego Ośrodka Kultury. Za tydzień, za tydzień będzie mój ulubiony temat, bo to będą ozdoby wielkanocne, a już wkrótce będziecie mogli poznać szczegóły na ten temat. Dziękuję Wam za dziś, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.